No siema widzowie, w dzisiejszym odcinku obejrzymy Pląs GENZIE. Tak, i na samym początku chciałem przeprosić, że mnie tak długo nie było, ale się strasznie źle czułem i nie byłem w stanie nic nagrać. A po drugie, wpadajcie, oj, oj, weź to wytnij, weź to wytnij, zimno. A po drugie, wpadajcie na TikToka, YouTube'a, Discorda, wszystkie linki macie w opisie. Co ja mówię na YouTube'a, jak jesteśmy na YouTubie. Dobra, nieważne. I na Twitcha też wpadajcie. Na Twitcha, na Twitcha. Tak, Twitch, Twitch, Twitch. Dobra, oglądamy. Bitu nie ma co oceniać, bo jest... A no.
Ruszam w pląs całą noc, szkoda czasu na sen. Nawet jeśli to błąd, jutro jest nowy dzień. Dziś tańczę non stop, to jedyne co wiem. I nawet jeśli to błąd, jutro jest nowy dzień, więc ruszam.
Nie muszę pytać o plany na dzisiaj, wszystko wiem, na pewno nie będzie stypa.
A, czekaj. Coś się zaoglądałem. No ale refren jest taki
Nie muszę.
na 10. Oj. To jest na 10. 4 na 10. Refren.
Nie muszę pytać o plany na dzisiaj, wszystko wiem, na pewno nie będzie stypa. Pewnie u ciebie dziś spokój i cisza, więc niestety to trochę lipa. Płynie muzyka jak krew, dech. Bas mnie uderza z głośnika jak sierp. Prawy, lewy, leć. Na polu walki nie znikam, nie. Ruszam w pląs. Patrzę na ludzi, którzy tutaj są. I mogę ci powtórzyć, że nie muszę pytać, wszystko się kręci tak jak po orbitach. W nocy tak mocno tańczymy przy bitach, świt na parkiecie zdążymy przywitać. Ej.
O wow. Powiem tak. Coś mi tu chyba zlagowało, ale mniejsza z tym. No, do zwrotka 7 na 10.
Znam przepis na poncz, tak jak znam przepis na pląs. Nieważne czy klub, czy dom, no bo zawsze trzymam pion. Dobrzy ludzie przy nas są. Widać to i na vida loca. Robię to nie na pokaz. Jak w mojej szklance koktajl, spontan. To jest najlepsza forma, gdy atmosfera dobra, nie żadna melancholia. Taktyka niezawodna, taniec do wschodu słońca. To już ostatnia prosta, jak Patryk zostaje do końca.
Zwrotka 6 na 10.
Tańczę, po to chyba jest ten parkiet. Problemami się nie martwię, no bo dzisiaj są nieważne. Więc zobacz, jak tańczę. To mój plan A, nie plan B. Trochę jak Jordan Last Dance. Robię to, póki nie padnę. Zawsze. Zanim powitam wschód, biodra wprowadzę w ruch. Tańczę do utraty tchu, rano nie czuję nóg. Ty chyba zgubiłeś krok, widać, że trochę masz dość. Weź lepiej odejdź na bok, bo ruszam w pląs.
Ruszam w pląs całą noc, szkoda czasu na sen. Nawet jeśli to błąd, jutro jest nowy dzień. Dziś tańczę non stop, to jedyne co wiem. I nawet jeśli to błąd, jutro jest nowy dzień. Więc ruszam.
Powiem tak, zwrotka Faustyny, no Faust, nie wiem, Faustif, nie wiem, jaką ona ma tu ksywkę. 4, 3, 3, 3, tak, 3 na 10.
Kiedy znów jesteś obok, wystarczy jedno słowo. Ucieknę taką nocą, by tańczyć tylko z tobą. Jak zakazany owoc, smakuje każdy moment. Kiedy łapiesz za dłonie mnie, to wiem, że nie utonę. Chyba że w tobie, to dziś jedyne co robię. Ty jesteś moim nałogiem. Chcę cię mieć tutaj na co dzień. W klubie dziś ogień, ogień, ogień. Szyby wypadają z okien. Spora kolejka pod klubem. Dziś jest naszym wrogiem. Spoko, wejdziemy bokiem.
2 na 10.
Last one on the party.
Niech ze mną hula każdy. Nie, nie jestem jak Sobel, no bo zostaję do końca. Ale czuję się bandytą, no bo kradnę
Powiem tak, nie wiem, co się dzieje dzisiaj z moim kompem, ale co się dzieje, że tak...
tej imprezy. Twoja ręka
No patrz, no, kurde, jakbym oglądał to w slow-mo, ja...
już pod filmem wypisuje pokczam. Chciałbyś taką przeżyć. Robię krok za krok, wiem, że to nie błąd. Bicie drop za drop. Dają prop za prop, znowu mrok i noc. A ja wchodzę w to. One przychodzą, no i odchodzą tu stale.
One przychodzą i odchodzą tu stale, tak jest, ale
Co tu jest grane? To a słucham.
Mam pakiet
on najlepiej na razie. Wątpię, żeby on go przebił, bo on średnio nawija.
endorfin, gdy wokół moi ludzie. Tak się robi pląsy, jeśli chcesz, to cię nauczę, bo są tu moje ziomki i ziomalki w całym klubie. Dzisiaj party jest takie, jak lubię. Tańczyć każdy może, więc lepiej rusz się z miejsca. Ten parkiet nie jest wrogiem, więc przestań grzać te krzesła. Ściany podpierać przestań, naładuj się jak Tesla i pokaż, co potrafisz, bo godzina jeszcze wczesna.
3 na 10 lepiej niż
Ruszam w pląs
dziewczyna tylko Patryka najgorzej, bo jest.
całą noc, szkoda czasu na sen. Nawet jeśli to błąd, jutro jest nowy dzień. Dziś tańczę non stop, to jedyne co wiem. I nawet jeśli to błąd, jutro jest nowy dzień, więc ruszam.
Powiem tak, no piosenka, no, co ja mam powiedzieć, no.
Ruszam.
Nie muszę pytać o plany na dzisiaj. Wszystko wiem, na pewno nie będzie stypa. Pewnie u ciebie dziś, więc niestety to trochę lipa. Płynie muzyka jak krew. Wdech.
Czekaj, jestem wódka. Czekaj, muszę bardziej. O.
Nocą, gdy znów Kiedy znów jesteś obok, wystarczy jedno słowo.
Ała.
Ucieknę taką nocą, by tańczyć tylko z tobą. Jak zakazany owoc, smakuje każdy moment. Kiedy łapiesz za dłonie mnie, to wiem, że nie utonę. Chyba że w tobie, to dziś jedyne, co robię. Ty jesteś moim nałogiem. Chcę cię mieć tutaj na co
Powiem tak. To by było na tyle, bo ja nie wiem, co tu bardziej dodać. Ona najgorzej po prostu. No i co ja mam powiedzieć, no. Wpadajcie na TikToka, wpadajcie na Discord, którego macie w opisie też, na rekrutację, bo szukamy ludzi. Wpadajcie na co? Na Twitcha, na TikToka, na jeszcze raz Discorda. Łapkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Siemka widzowie. Nara.